Okej, lecimy dalej. To będzie w dwóch częściach po prostu wam to wrzucę.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły.
Odbywać się debaty naukowe, debaty akademickie.
Wyjaśniał prezydent.
Piłka jak pocisk przebiła się do bramki.
Okrągły stół to mebel, przy którym na początku 1989 roku władze PRL negocjowały z przedstawicielami opozycji warunki
Ależ gol!
Piłka w posiadaniu Madrytczyków.
porozumienia politycznego. Nawet kilkaset milionów złotych mogła wyłudzić zorganizowana grupa przestępcza działająca metodą na pracownika banku, rozbita przez Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości. Policjanci zatrzymali w całym kraju 35 osób, w tym szefa tej przestępczej struktury. Wszyscy są cudzoziemcami. Chodzi głównie o Ukraińców, ale wśród członków grupy jest też kilku Białorusinów i Gruzinów. Szef grupy ma 26 lat. Podszywali się pod pracowników banków, wykorzystując zaawansowane techniki socjotechniczne i fałszywe numery infolinii.
Za to wejście będzie rzut wolny. A zatem będzie zmiana.
Nakłaniali pokrzywdzonych do przekazywania pieniędzy na rachunki wskazane przez oszustów lub autoryzowania przelewów pod pozorem ich zabezpieczania.
Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Udokumentowane już straty pokrzywdzonych wynoszą co najmniej 6 milionów złotych, ale mogą być wielokrotnie wyższe. Jeszcze co najmniej godzinę potrwają utrudnienia w odprawach na granicy z Ukrainą.
Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Służby celne prowadzą prace serwisowe systemu Cyfrowa Granica, służącego do elektronicznych odpraw.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Liczba pojazdów kontrolowanych na wjeździe do Polski i wyjeździe z kraju jest mniejsza mniej więcej 1/3.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują tę pozycję.
Tomasz Kot zagrał Piotra, guru sekty, w nowym serialu Niebo Rok w piekle.
Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko.
To oparta na faktach opowieść o sekcie Niebo, która w latach 90. werbowała w swoje szeregi. O pracy nad rolą aktor mówi, że była trudna emocjonalnie, piękna.
A teraz kontratak. Jak to rozegrają?
Przepiękna, bo bardzo czekałem na taką przygodę pełnokrwistą do widzom. To znaczy, że jest reżyser, który ma bardzo składną wizję tego, co chce zrobić.
Uwaga, będzie okazja!
Jest taki moment na próbę robienia całej reżyserskiej, spotykania się, wymieniania doświadczenia, spotykania się z ludźmi.
Ależ teraz będzie okazja!
Praca była bardzo długa.
Dalej jest ciekawie.
Pod koniec już takie zmęczenie się udzielało wszystkim, ale też była satysfakcja, więc to było takie
Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
No serio?
zmęczenie już
Rozmowa filmowa z Tomaszem Kotem.
Ja pierdzielę.
Do zobaczenia na rmf24.pl.
Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika.
Marzena Kudzio wróci do nas w kolejnych faktach o 14, a ja zapraszam na prognozę pogody. Trochę chmur, trochę słońca, raczej bez opadów. W okolicach Lublina teraz najładniej, no ale na południu też całkiem przyjemnie. Tylko w Bieszczadach możliwy przelotny deszcz, miejscami również mgły.
Grealish
Najcieplej dzisiaj na zachodzie kraju, 8 stopni, na pozostałym obszarze od 4 do 6, najchłodniej na północnym wschodzie 2-3 stopnie.
wkracza do akcji i odbiera piłkę.
Wiatr dzisiaj słaby, umiarkowany, południowy i południowo-zachodni, a jutro ma być piękna pogoda w całym kraju.
Jest komu podać.
RMF Classic zaprasza na święta wśród przyjaciół.
Grzegorz Markowski, Perfekt. Tu Artur Andrus. Hi, Pat Metheny. Merry Christmas to all the listeners of RMF Classic.
Dobry teraz atak na piłkę.
RMF Classic. Najpiękniejsza muzyka na święta.
Just hear those sleigh bells.
Aha.
Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Uderza na bramkę. A bez najmniejszych problemów wyłapuje tę piłkę.
Także dobra, później nagramy, a potem nagramy Robloxa, Kurierska i później na dzisiaj na wieczór na deser nagramy sobie Lego Skywalker Saga epizod 5.
Tchouaméni. Galicia z piłką.
Żebyście mieli 3 filmy.
Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Okazja, jak marzenie! Wciąż może być ciekawie. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Nieważne, tak wygrywamy.
Spotkanie dobiega końca.
Dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie, co złego to
Spodziewać się trudnego
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz kibice.
nie ja, trzymajcie się, cześć i pa.
Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
Jeszcze wywód promotowy, lecimy.
Muchas gracias por su tiempo y por sus respuestas a las siguientes preguntas.
RMF Classic. Najpiękniejsza muzyka na święta.
Dziękuję za uwagę, subskrypcja, łapka w górę, komentarze, trzymajcie się, cześć i pa.